Kończy się już nasz krótki wypad na wyspę Hajnan w mieście Sanya. Jedziemy teraz autobusem na północ wyspy do miasta Haikou, skąd będziemy chcieli wziąć prom i popłynąć z powrotem do Kantonu, czyli Guangzhou. Większość drogi przespałem. Okazało się, że nie widziałem bardzo ładnych plantacji herbaty, bananów oraz bardzo ciekawych zdjęć pięknej przyrody. No ale trudno, byłem troszkę zmęczony. Dojechaliśmy już do miasta Haikou i będziemy się okrętować. Ponieważ płynęliśmy cały dzień i całą noc, kupiliśmy sobie sypialne łóżka w kajucie, ale okazało się, że to kajuta jest taka olbrzymia, gdzie jest wiele łóżek w ogóle nie zamykanych, więc poprosiliśmy kapitana, czy nie ma jakiejś kajuty zamykanej, tylko dwuosobowej. Odstąpił nam swoją kabinę, dopłaciliśmy niewielkie pieniądze i spaliśmy w kabinie kapitana. Byliśmy bardzo <laughs> zadowoleni z tego. Dopływamy już do portu w Haikou. Jest to duże miasto i bardzo ważny port przeładunkowy, ponieważ znajduje się on na trasie z Chin do Afryki i do Europy. Nagrałem tutaj troszkę filmu z tego portu, bo chciałem zapamiętać, jak to wygląda w roku 2004 i jak to się zmieni w przyszłości. Czy będzie jakaś wyraźna zmiana, czy też zostanie to bardzo niewiele zmienione.
Na statku zamówiłem sobie kaczkę z ryżem, ale okazało się, że ta kaczka oni zupełnie inaczej przygotowują niż w Polsce. Po prostu jak cała kaczka jest ugotowana albo usmażona, to biorą nożyczki i tną po prostu z kośćmi, wszystkie części ćwiartują i potem to rzucają na talerz albo na styropian, a na drugi styropian ryż. No i proszę sobie ogryzać, jeść to, co dobre, to zjeść, to, co niedobre, to wypluć. No i tak to się odbywa. Płyniemy rzeką Perłową i będziemy dopływać do jednego z największych portów na świecie, port Guangzhou w Nansha. Jest to piąty największy port kontenerowy na świecie. Ruch tutaj na rzece Perłowej jest niesamowity i statków, stateczków, kontenerowców, masowców jest od liku. Przypływają tu oczywiście tankowce, które zaopatrują Chiny w ropę naftową. Ciekawe, że kable elektryczne zamiast puścić po dnie, to puszczają nad wodą na wysokich słupach.
Naprawdę tych statków tutaj jest zatrzęsienie. Widzę tutaj też uprawę bananów, a statek w oddali jest jeszcze nienapełniony, niezaładowany i może być zanurzony nawet 18 metrów. Ta plantacja bananów jest bardzo ciekawa, bo znajduje się w porcie. Widać tutaj niebieskie worki. W tych niebieskich workach są kiście bananów, po to, aby szybciej dojrzały i żeby szkodniki nie dobrały się do owoców. Moje ulubione drzewa mangrowe, zawsze się nimi zachwycam i podziwiam, jak mogą żyć w słonej wodzie. Nasz statek już rozwija cumy i będziemy zbliżać się do brzegu. Śniadanko w naszym hotelu i zaraz wybieramy się na następną część targów Guangzhou. Na targach zrobiłem kilka zamówień sztucznych kwiatów. To, co było wystawione, wyprzedza zawsze to, co u nas jest o co najmniej rok lub dwa. Jest rok 2004. Bardzo będzie fajnie porównać, jak to się wszystko zmieni za 20 lat. Czy będzie większy ruch samochodowy, jak bardzo zmienią się samochody i drogi.
Targi były podzielone na dwie części. Stara część znajdowała się w centrum miasta, a na zewnątrz buduje się nowe pawilony, które docelowo będą zajmowały całą powierzchnię wystawienniczą i tam będą się odbywać wszystkie targi w jednym miejscu. Tutaj podziwiam figury przepiękne na drugiej części już targów. Jeszcze w dzień wylotu postanowiłem odwiedzić lodowisko w Hongkongu. Fajnie jest to urządzone, bo centrum handlowe olbrzymie i w środku lodowisko. Łyżwy nie są za najlepsze, ale to zawsze tak jest w wypożyczalniach, że są to łyżwy tępe, no i takie, które trudno zniszczyć, więc były troszkę takie plastikowo-gumowe. Jak na każdej ślizgawce ludzi jest dużo i trzeba sobie znaleźć miejsce, gdzie można sobie pokręcić pirueta. O skokach to raczej tutaj marzyć nie ma co, bo jest za dużo ludzi i jest zbyt niebezpiecznie. Lodowisko jest podzielone na dwie części dla tych, którzy się ślizgają i tutaj jeżdżą, oraz oddzielone jest dla szkółki pachołkami, gdzie zawodnicy sobie trenują. W odróżnieniu od polskich ślizgawek, myślę, że więcej jest tutaj ludzi, którzy uczą się jeździć na łyżwach, czy też próbują wykonać jakieś elementy łyżwiarstwa figurowego, niż w Polsce. Na tych łyżwach z wypożyczalni, bardzo miękkich i tępych, trudno jest cokolwiek zrobić, ale staram się. Podobnie jak na innych lodowiskach jest czas na czyszczenie lodu. W tej chwili pokazuję, ile kosztują lekcje prywatne na lodowisku. To jest od 360 do 300 dolarów hongkongskich, co daje około 150 zł za godzinę lekcji. Ostatni rzut oka na lodowisko w Hongkongu i wsiadamy do samolotu za 2 godzinki, aby wylecieć z powrotem do Krakowa. Dziękuję za oglądnięcie filmu do końca. Jeśli się podobał, zostaw łapkę w górę, a jak chcesz zobaczyć następne filmy, włącz subskrypcję i dzwoneczek. Proszę też o komentarze, to pozwoli poznać opinię o moich filmach. Jeśli macie znajomych o podobnych zainteresowaniach, to proszę też, aby im udostępnić ten film. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do ponownego oglądania innych moich filmów.